Kiedy czterdzieści jeden lat temu pojawiła się pierwsza Yamaha Tenere, to podejrzewam, że nawet y, sami jej twórcy, inżynierowie nie przypuszczali, że ponad cztery dekady później ten brand będzie dalej na rynku i dalej będzie jednym z liderów w swoim segmencie i dalej będzie pożądany przez dziesiątki tysięcy ludzi, którzy lubią sobie jeździć motorkami w terenie. Zapraszam na odcinek o World Rally. No dobra, a tak e, poważnie, to muszę Wam powiedzieć, że jest to kolejna Tenera, którą sobie jeżdżę i e, przy tej konkretnej zacząłem się zastanawiać. Rozładuje mi się bakteryjka, wyłączę. E, przy tej konkretnej zacząłem się zastanawiać, jaki ona ma jeszcze sens. Bo to jest kolejna wersja. W dwa tysiące dziewiętnastym roku wyszła przecież e, pierwsza Tenere siedemset i e, rozbiła bank. Totalnie. Wiecie, Tenere siedemset sprzedawało się w Niemczech więcej niż B M ek, niż G S-ów, co było wcześniej kompletnie nie do pomyślenia. I motocykl był generalnie rewelacyjny i był, e, stał e, kompletnie w poprzek tego wszystkiego, co próbowali nam wcisnąć specy od marketingu, bo wszyscy dawali nam ride by wire, milion systemów, dwadzieścia trybów jazdy i w ogóle, w ogóle, w ogóle, a Tenera wyszła totalnie analogowa. Jakbyście przeszczepili pomysł na motocykl z lat dziewięćdziesiątych do dwa tysiące dziewiętnastego roku. Miodny, soczysty silnik C P dwa od Yamahy, którą znamy z dziesiątek motocykli od wielu lat. Nie ma sensu o nim opowiadać. siedemdziesiąt kilka koni, yy, bardzo, bardzo fajna charakterystyka, dwieście siedemdziesiąt stopni wykorbienie. Yy, wiecie, o tym silniku powiedziano wszystko. Nadaje się idealnie do takich warunków. Dalej, motocykl był turboanalogowy. Sprzęgło normalnie na lince, gaz normalnie na lince, kontrola trakcji brak, A B S-y no musiały być, bo homologacja, ale za to był jeden fajny guzik od wyłączania tego A B S-u w trzy sekundy, ciekłokrystaliczny wyświetlacz, który pokazywał Wam prędkość, obroty i dobrze poszło, jeśli przebieg. No i tyle. I wszyscy się zakochali. I przy okazji było to niezawodne i tanie. A teraz z tą Tenere, pięć lat później, mam taką pewną zagwozdkę. Dlatego, że trochę wbiję, wsadzę kij w mrowisko. Motocykl wygląda obłędnie, umówmy się. Wygląda wspaniale. E, doszły różne bajery, dlatego że dalej nie mamy na szczęście kontroli trakcji. Bo i po co w siedemdziesięciokonnym silniku, który dalej uważam, że jest to graniczna wartość do użytku w terenie. Więcej mocy nie trzeba. Ale mamy kilka trybów A B S-u, jakiś tam komputerek, coś tu się dzieje. Dostaliśmy te dwa obłędne wielkie baki, e, dostaliśmy świetne zawieszenie Kayaby, dostaliśmy amortyzator skrętu w tej konkretnej wersji, limitowane malowanie, Akrapowicz i notabene y, najwygodniejsza kanapa spośród wszy-, wszystkich Tener, jakimi jeździłem.
No ale tak się zacząłem zastanawiać, czy ten motocykl jeszcze jest relevant, czy on jeszcze odpowiada rynkowi. Dlatego, że troszeczkę wkładając łyżkę dziegciu do gara miodu o tym motocyklu, muszę Wam przyznać, że coraz bardziej chodzi mi po głowie takie stwierdzenie, że Yamaha powinna go już trochę bardziej zupgrade'ować. Jak popatrzycie sobie na ramę, to tu i ówdzie zaczynają wychodzić detale, yy, które sprawiają, że myślę, że Japończycy powinni z tym motocyklem coś zrobić. Ale zanim na niego naprawdę ponarzekam, to parę technicznych szczegółów, co my tu mamy. Zaczynając od frontu, hamulce Brembo hamują ok. Jak na taki motocykl super. Przepiękny wygląd, jak przyjrzycie się tym plastikom, to to jest takie niby trochę brudne, ale tak naprawdę nie. To jest takie, kurczę, fakturowe, szaro-czarne kamo. Bardzo fajnie to wygląda. Natomiast bardzo istotna sprawa to zawieszenie Kayaby. Regulowane z tyłu piggyback, regulowane. Robi miodnie. Po prostu dobijacie go trochę z kompresji, trochę gazu i przelatujecie nad każdą przeszkodą, jaką sobie wymyślicie. Świetnie reaguje. Błotnik heavy duty, jest tutaj to wszystko wysoko, plus zobaczcie, taki głupi detal i to mi się naprawdę podoba. Eee, to jest przywalone naprawdę takimi konkret śrubami, możecie go jeszcze sobie trochę podnieść, opuścić. Eee, tutaj nie ma lekkiej gry, to nie Ciechocinek, tutaj jest twarda gra, jazda w terenie. Świetne lampy, to wszystko znacie. Komputerek. No właśnie. Eee, komputerek w sumie służy do niewielu rzeczy, głównie do wyłączania A B S-u. I ten A B S będziecie wyłączać bardzo często, co Wam za chwilę pokażę. E, w ogóle, bo cała operacja jest niesamowita i tutaj jest jeden z największych minusów tej wersji Tenery. Bo pierwsza Tenere siedemset miała guzik od wyłączania, wystarczyło przytrzymać chwilę, pach, A B S znikał. A w terenie musimy go wyłączać, żeby było bezpiecznie. Tutaj musicie przytrzymać kółeczko, potem wejść w tryb wybierania trybu A B S-u. Możecie wyłączyć albo tylko na tylnym kole, albo w ogóle, jeśli jesteście kozakami i to mi się bardzo podoba. Natomiast, tak jak przy wielu innych motocyklach narzekałem, że jeśli tylko wyłączycie zapłon kluczyczkiem, to on zapomina, że mu poustawialiście coś po swojemu i wraca do ustawień fabrycznych, to w Tenere nie musicie go wyłączać kluczykiem. Wystarczy, że kill switchem go zgasicie i on już zapomina, że jesteście w lesie i tylko stanęliście na siku. Moim zdaniem sorry, ale paranoja. No ale nieważne, idziemy dalej. Świetny, mega regulowany amortyzator skrętu Öhlinsa. Eee, dlaczego mówię, że to jest dobre, że jest regulowany? Bo na ustawieniu troszkę za bardzo softowym, to przy bardzo szybkich przelotach tym motocyklem polnymi drogami, jeśli robi się tak trochę dziurawo, trochę kolejny, trochę coś, przez coś przeskakujecie, on ma tendencję do takiego przytelepania kierownicą, jak jedziecie gdzieś tam w okolicach stówki i tak dalej. I fajnie, że to tutaj na pokładzie jest, bo rzeczywiście trochę e, ogranicza zapędy kierownicy do walenia od ogranicznika do ogranicznika i pozwala, że jedziecie szybciej, jednocześnie bezpieczniej. Dwa ogromniaste baki, dwadzieścia trzy litry paliwa. No to przy spalaniu, powiem Wam, w okolicach piątki Cztery stówki na nim zrobicie. Chyba że ja, to ja nie zrobię, bo ja za mocno mu odwijam i mi nie pali pięciu, mi pali więcej. Przy okazji tutaj jak sobie popatrzycie, te wsporniki, to jest aluminium, jakieś takie twarde, ale tutaj to wszystko jest naprawdę zrobione takie heavy duty, co pozwala mieć nadzieję, że nawet jeśli nie ogmolujecie tego motocykla, to rzeczywiście jak go wypierdzielicie na bok, to to powinno zabezpieczyć baki i całą resztę tutaj tej czaszy przed połamaniem i wyjdziecie z mm, opresji względnie cało albo całkowicie cało. No Yamahy jednak znane są z tego, że są takie e, twarde i trudne do zabicia. Najtrudniejszym do zabicia elementem tego motocykla jest natomiast silnik C P dwa. Genialny, cudowny, miodny, pięknie buczący. Co wiecie, bo na przykład niektóre motocykle wcale fajnie nie gadają, a posłuchajcie tego. Co to robi? O, jestem na biegu. Jak frajer. Posłuchajcie tego. Jest to moim zdaniem silnik numer dwa na całym rynku przekroju wszystkich motorków, najlepiej gadających motorków Adventure. Mła. No i nie zabijecie tego. Prościzna, prostota. Znamy to z M T siedem, znamy to z Tracera, znamy to ze wszystkich wcieleń Tenere. Dalej został ten sam. Oczywiście osprzęt w pełni terenowy, fajnie się to wszystko składa i tak dalej. Idąc dalej, kanapa. Wszyscy zwracają uwagę, że jest wypłaszczona, bo baki mamy niżej niż w standardowej Tenerze. W standardowej mamy wyżej wybudowany jeden mniejszy bak. Tutaj mamy je trochę opuszczone, niżej i ta kanapa tak fajnie wchodzi. Wiele osób tutaj zwraca uwagę, że o, można się bardziej po tym motocyklu poruszać, ale nie oszukujmy się, no jednak nie będziemy tutaj aż wjeżdżać z nogami gdzieś w zakręcie w stylu motocrossowym, no bo tu jest po prostu za szeroko. Jest bajer, jest troszkę wygodniej, nie siedzi się w motocyklu, bardziej na motocyklu. Ergonomia notabene nie pozostawia wiele do życzenia, oprócz tego, że mi konusowi metr siedemdziesiąt jest trochę daleko do kierownicy, a w K T M-ie było blisko i mi się to podobało, ale to generalnie raczej zwykle mam daleko. Tutaj na nogi sporo miejsca, choć wyżsi użytkownicy mogą narzekać, że gdzieś tu będą się kolanami opierać. Mi na przykład od strony ergonomicznej jeden jedyny zarzut jaki mam, to jest ta osłona sprzęgła. I tutaj trzpienia, wiecie, tego wszystkiego, dlatego że jadąc w butach enduro, ja obijam się o to shinpadem. Akurat w tej World Raid jakoś jest to mniej odczuwalne, nie wiem, może kwestia trochę innych setów, ale na przykład w Tenere Extreme było to dużo bardziej odczuwalne, że ja się tu gdzieś podpierałem i to jest takie niespoko.
Ale to tylko jeden, jeden jedyny zarzut. Natomiast kompletnie rewelacyjna jest ta kanapa. I nie dlatego, że sięga tutaj płasko i daleko, ani nie dlatego, że jest dzielona i tam to możecie sobie wyrzucić, bo i tak nie będziecie tym motorkiem przecież jeździć we dwójkę, bo wasza pani, tudzież inny plecaczek, którego sobie wozicie yy, zazwyczaj, po prostu nie będzie chciała tą kozą jeździć w lesie i błocie, a wy to po to kupicie. Yy, więc możecie sobie tutaj coś poprzyczepiać albo w ogóle tego nie ruszać. Natomiast ta kanapa jest turbo wygodna. Jeździłem już kilkoma różnymi Tenerami, z innymi kanapami, e, wersję rally, wersję standard i tak dalej, wersja extreme z kanapą z rally. No nie, tam jest decha. I doskonale wiecie, bo tych motocykli jeździł u nas po, po ulicach dość dużo i po lasach, więc doskonale wiecie, że ta kanapa to jest punkt, na który narzeka mnóstwo ludzi, ale w tej nie będziecie. Ta jest cudowna. Dalej, typowo dla Yamahy, oczywiście nie ma gdzie, do czego, co przypiąć, żadnych bagażników, żadnych szmeli. Na rynku musicie szukać aftermarketów, jest tego mnóstwo. Jeśli potrzebujecie to rurować i dołożyć masę, no to możecie to zrobić. <clears throat> O zawieszeniu tylnym powiedziałem. Koła. No szprychowane, no i niestety dętki. No co poradzić? Jest jak jest, jest oldschoolowo, jest, jest tak jak było kiedyś. Wolelibyśmy pewnie plecione na zewnątrz bez dętki, bo można w trasie zakołkować, szybko zakleić i jechać dalej. Z Tenerą będziecie mieli trochę problem, bo będziecie musieli ściągać koło, ściągać oponę, musicie wozić ze sobą łyżki, potem zestaw naprawczy do dętki, dopiero to potem popakować, no kupę roboty. Wypada się nauczyć, <laughs> jeśli macie taki motocykl. No i tak, no i ogólny balans i sposób działania tego motocykla jest generalnie ciekawy, dlatego że wszyscy mówią, że standardowa Tenera cierpi na wysoki środek ciężkości, ale jest dużo lepsza w terenie mimo wszystko. Ja tam uważam, że to z tym środkiem ciężkości to też jest tak, wiecie, w motorkach zawsze jest, że zależy, bo to nie jest tak, że ten wysoki środek ciężkości to jest dobrze albo źle, po prostu ma swoje cechy. Tutaj ten środek ciężkości mamy trochę niżej, no ale mamy dwadzieścia kilo cięższy motocykl praktycznie. A paradoksalnie i w terenie, i na drodze to jest najlepsza wersja Tenery, jaką jeździłem. Nią się nie wiem, o co chodzi. W porównaniu do standardowej Tenery jest przeprojektowany airbox. Ok, no ale teoretycznie pojemność ma tą samą. Snorkel jest trochę inaczej rozwiązany. Generalnie poza tym cała reszta powinna być taka sama. Zawieszenie jest to samo co w Extreme. A ta jeździ zwyczajnie lepiej. Nie wiem, czy chodzi o troszeczkę poprawioną aerodynamikę i ochronę przed wiatrem, czy chodzi o to, że to jest tutaj takie troszeczkę flexi, e, czy chodzi o to, że te baki lepiej e, osłaniają, no ale to byłyby tylko odczucia z e, wiecie, warunków atmosferycznych. A tak naprawdę ten motocykl sprawia wrażenie, że jedzie gładziej, że jedzie równiej, że jest bardziej przewidywalny yy, i posłuszny. I to mi się bardzo w nim podoba. No i właśnie o całą tą jazdę się rozchodzi. I o to, jaka jest Tenera. I zacznę od jazdy w terenie, yy, dlatego że jakby nie patrzeć, po pierwsze mamy World Rally, więc wiecie, e, motocykl, jakby nie patrzeć, e, bardzo, bardzo terenowo pozycjonowany. Zresztą jak Tenere siedemset od samego początku. E, w terenie jeździ mi się nim zaskakująco dobrze. Zaskakująco mówię tutaj o tym e, balansie masy i stosunku masy do wersji standardowej, e, bo mnóstwo ludzi narzeka, że a, to jednak jest duża, wielka, ciężka krowa. I pamiętam, że jak pierwszy raz miałem chwilę okazję z World Raidem, to, to faktycznie miałem wrażenie, że o rany, o ile to jest większe od standardu, to nie może jeździć dobrze. A jednakowoż jeździ. I e, tutaj faktycznie robotę robią te zawieszenia Kayaby. Faktycznie da się ten motocykl fajnie przerzucać, wiecie, gdzieś nad jakimiś przeszkodami, podbijać to przednie koło, e, da się nim fajnie skakać, zachowuje się mega przewidywalnie, zachowuje się dokładnie tak, jakbym oczekiwał od tego motocykla. Z jednej strony dużego, z jednej strony takiego wyprawowego, e, z drugiej strony czegoś, co jednak ma ten zadzior i charakter, żeby sobie, wiecie, pohasać, kurde, tak naprawdę, naprawdę mega. Pozycja stojąca, absolutnie tutaj nie ma o czym gadać, jest przepięknie, jest się gdzie trzymać motocykla. Możecie znaleźć tutaj takie detale, na przykład tutaj macie takie gumowe wlepki, dokładnie w tym miejscu, gdzie się chcecie trzymać tego motocykla. Ehm, więc macie tutaj takie pady, że to trzymanie nogami, pozycja stojąca, zarówno siedząca, naprawdę wygląda to bardzo dobrze i jeździ się nim dużo lepiej. Jeździ się nim dużo lepiej niż na pierwszy rzut oka byście oczekiwali od tak wielkiego motocykla. Jedyny zarzut, jaki mam w stosunku do jazdy terenowej, to faktycznie gdzieś tam e, ta kierownica, która potrafi e, przytelepać i tutaj to jest kwestia geometrii tego motorka i on tak ma. E, na szczęście mamy na wyposażeniu ten amortyzator skrętu, możemy sobie go wyregulować do swoich potrzeb e, i w zależności od tego, jak bardzo pałujecie, bo wiecie, to się nie wydarzy w momencie, kiedy będziecie jechać tam sobie trzydzieści czterdzieści na godzinę leśną dróżką, to się zaczyna dziać w momencie, kiedy po naprawdę nierównej drodze walicie stówę. E, więc wtedy ten amorek naprawdę, naprawdę się przydaje i motocykl zaczyna się prowadzić e, bardzo e, precyzyjnie. Tył, czucie manetki, ten miodny silnik, tutaj jakieś power slide'y, jakieś uślizgi, kontrolowanie tego, naprawdę na wysokim poziomie. Spoko się też e, manewruje nim wolne, ciasne manewry, bo choć sprzęgło dalej jest na lince, to działa bardzo leciutko. Yamaha to zrobiła naprawdę spoko. Wystarczy jeden paluszek, jeśli się zmęczycie na dwa paluszki sprzęgiełko, półgazik, tutaj dół tego miodnego pieca rzeczywiście i daje nam takie poczucie mega kontroli nad nim i da się nim robić fajne rzeczy. Od jazdy bardzo wolnej i precyzyjnej, po naprawdę latanie, skakanie i, i pałowanie z bardzo dużymi prędkościami.
Oczywiście takie typowe turystyczne ofowanie, adventure'owe wyprawy pociągnie przepięknie, miodnie i super. No i przechodzimy do aspektu jazdy, który w przypadku motocykli Yamaha Tenere zawsze był ich taką troszeczkę piętą achillesową, czyli jazda po asfalcie, a szczególnie po przeloty jakimiś ekspresówkami. Bo tutaj mam wrażenie, że o ile aerodynamika działa fajnie, bo ta czacha jest tutaj troszeczkę rozbudowana, fajnie tutaj to wszystko się spina, motocykl prowadzi się jak po sznurku, rzeczywiście fajnie skręca, wkłada się w zakręty, tu jest wszystko ok. Natomiast mój jedyny taki delikatny zarzut do jazdy autostradowej jest taki, że a, nie mamy tempomatu, i ja rzadko na to narzekam, no bo jednak w tej klasie motocykli zaledwie tam dwa czy trzy modele go mają, więc to jest raczej standard niż nie. Ale jednak trochę czasami ta ręka się męczy, fajnie byłoby móc ją zdjąć z manety. Nie mamy tempomatu, to jest jedna rzecz, a druga rzecz to jest fakt, że niestety ten silnik oczywiście na długich przelotach autostradowych mm, nie powala. Troszeczkę nie domaga. I to nie jest tak, że nie pojedziecie z prędkością autostradową, bo możecie się tym motocyklem rozbujać do e, prędkości licznikowych lekko przekraczających nasze polskie normy autostradowe i ten motocykl to pociągnie. Natomiast pije wtedy więcej, bo mu się chce, się bardziej poci i czuć, że już tego, jak jedziecie te sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt na godzinę i nagle chcecie jeszcze coś dynamicznie przyspieszyć, coś wyprzedzić na tej autostradzie, to rzeczywiście czuć, że tam już tego zapasu nie ma. W porównaniu do większych, mocniejszych motocykli, to tam już tego zapasu nie ma. On sobie lubi jechać, powiem Wam, idealnie lubi sobie jechać w przedziale pomiędzy dziewięćdziesiąt parę do stu dwudziestu kilometrów na godzinę. Wtedy czujemy, że ten silnik pracuje w optymalnym zakresie obrotów i faktycznie kruzujemy sobie na chillu i elegancko wtedy się połyka kilometry. Czyli tak naprawdę Tenera wbrew pozorom z całym swoim sposobem tego, jak oddaje moc, jak się prowadzi, jak jest komfortowa i tak dalej, wcale daleko nie odbiega od tego, do czego przyzwyczaiła nas chociażby Super Tenere siedemset pięćdziesiąt jeszcze gdzieś tam z lat dziewięćdziesiątych. Jest prosto, jest komfortowo, jest ok w terenie, jest ok na asfalcie, ale nie, nie próbujcie tego wykorzystywać ponad miarę i starać się docierać w okolice limitów tego motocykla, bo wtedy tam zaczynacie dostrzegać, że a już się zaczyna niedomaganie. I to niedomaganie zaczyna się troszeczkę wcześniej po prostu niż w przypadku większych bryk. Więc jeśli szukacie czadu i naparzania i nieskończonych kaskad e, mocy i nie, nieskończonego tego tutaj, pod nadgarstkiem, no to, to nie tędy droga, nie? Tenera jest y, motocyklem skonfigurowanym jednak do jeżdżenia właśnie po szutrach, do jeżdżenia y, po terenie, bo to, co już też mówiłem, ten siedemdziesiąt trzy chyba koma trzy konia Ten silnik z taką mocą to jest idealny pułap, który jesteście w stanie wykorzystać właśnie na luźnej nawierzchni. Powyżej tego tak naprawdę to już jest przerost formy nad treścią, więc to jest zdecydowanie motocykl przeznaczony dla kogoś, kto szuka zabawy terenowej. No ale Tenera jest wspaniałym sprzętem, natomiast ma kilka swoich e, wad i e, te kilka wad muszę wytknąć, dlatego że po prostu ciśnie mi się, ciśnie mi się i być może odbierzecie, że ten film będzie taki negatywny, bo jest więcej minusów niż zazwyczaj, ale muszę o tym powiedzieć. Po pierwsze, ja mam nieodparte wrażenie cały czas, że jeżdżę starym motocyklem. I jak Tenera się pojawiła w dwa tysiące dziewiętnastym roku, był szał, ciał, cud, miód, orzeszki i w ogóle mła. A teraz ma pięć lat ta konstrukcja. I oczywiście dostaliśmy te wszystkie poprawki, te wszystkie fajne bajery, ale tam pod spodem jest ciągle Tenera po prostu. I takie rzeczy, jak na przykład popatrzycie na tę ramę, na spawany subframe, na rzecz, która do tej pory jest niepoprawiona, czyli to mocowanie tłumika. Są takie, to są takie drobne rzeczy, które w którejś generacji motocykla chcielibyśmy, żeby Japończycy cholera wzięli i poprawili. No bo to nie jest wielka filozofia, żeby zrobić do, dokręcaną ramę pomocniczą. To nie jest wielka filozofia, żeby to zmienić. A jednak kolejna generacja Tenery i to wraca do nas bumerangiem cały czas ten sam koncept podwozia. Więc to jest jeden minus. Następnym minusem jest brak tej mocy silnika na górze, jeśli robicie przeloty autostradowe. No ale powiedzmy, to jest kwestia tego, że możemy założyć, że motocykl nie jest skonfigurowany do tego i to jest po prostu jego cecha, a nie minus. Minusem na przykład jest natomiast elektronika. Elektronika, której jest tyle, co kot napłakał, bo nie mamy map, nie mamy yy, kontroli trakcji, mamy A B S i łączność z telefonem. Przyznam Wam się bez bicia, nie chciało mi się ściągać aplikacji i próbować łączyć go z telefonem. Mam go za krótko, szkoda życia, jak kupicie, będziecie się z tym bawić. Mamy super fajnie, gniazdo U S B się tu znalazło. Yy, I mamy to cholerne pokrętełko. To cholerne pokrętełko służy do tego, aby dostać się do menu i wybierać głównie tryby A B S-u. Po pierwsze, kto wymyślił, że takie wciskane pokrętło to jest dobry pomysł, skoro można użyć do tego zwykłych guzików, manipulatorów, na przykład dać je na lewą manetę. No ale dobra, kwestie ergonomiczne, zostawmy to. Plastik, z jakiego jest wykonany i kształt odlewu po prostu boli w palec. W rękawicy jest jeszcze jako tako, ale jak na postoju chcecie cokolwiek sobie zrobić, to ten manipulator po prostu rani palec. Jest taki mega twardy.
Dobra, to też jestem w stanie przeżyć, bo założę rękawice. Ale wchodzę sobie w menu. No i dobra, przytrzymuję, wyświetla się menu, klikam, pewnie w złą stronę, ale w końcu trafiam na ustawienia A B S-u, klikam, mam trzy tryby działania A B S-u do wyboru, czyli pełny A B S drogowy przód, tył, A B S na przednim kole, tył wyłączony, czyli do turystycznego jeżdżenia sobie po lesie dla Was idealne rozwiązanie, a jeśli jesteście harpaganem, to o czym już wspominałem, możecie wyłączyć całkowicie przód i tył. I to jest super, to jest mega props dla Yamahy za Tenere, że ten motocykl to ma i możecie to zrobić. <clears throat> No i wybieram sobie i przytrzymuję, klikam, musicie najpierw kliknąć, potem przytrzymać, potwierdzić, bach, jest wyłączony. No i wszystko fajnie, dopóki kurde go nie zgasicie. I znowu musicie się klikać. I znowu musicie się klikać. I znowu musicie się klikać. I oczywiście nie jesteście w stanie wywołać menu w czasie jazdy, więc musicie się co chwila zatrzymywać i znowu się klikać. Zatrzymacie się na chwilę, no to macie dwie opcje. Albo go nie gasić, bo chcecie cyknąć fotę i motocykl cały czas bu, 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 bu chodzi, albo go gasicie i znowu musicie się klikać. I to jest, nie wiem, nie wiem dlaczego tak jest, ale konserwatywne marki japońskie, bo Yamaha nie jest tutaj wyjątkiem niechlubnym, tylko po prostu konserwatywne marki japońskie jakoś tak mają, że te, to safety first tak dziwnie pojmowane, e, po prostu tutaj w nich funkcjonuje, e, a nas, użytkowników takich troszeczkę bardziej powiedzmy ambitnych, że nie tylko do sklepu po bułki, wkurza, bo co chwilę musimy to klikać i klikać i trzeba z tym żyć. Jeśli chce się taki fajny overall, bo naprawdę ten motocykl mi się podoba, em, chcemy taki motocykl, no to z tym trzeba żyć. Albo szukać bezpiecznika i wywalić to na stałe. E, żeby było jeszcze ciekawiej, śmieszniej z tym A B S-em. To jest guzik A B S-u na dashboardzie, tutaj w wypełnieniu. Tylko że tak jak w Tenere siedemset tej pierwszej generacji, w tej starej był guzik do wyłączania A B S-u, to tu jest do włączania. Czyli generalnie wszystko, co zrobicie z tym motocyklem, prowadzi do tego, żeby A B S móc znowu włączyć. A niestety w jeździe terenowej, do jakiej został zaprojektowany, A B S jest niebezpieczny. I to jest taka, ta, taka wyrwa w koncepcie, która mi się kompletnie w przypadku tego motocykla nie klei. A, ciekawostka, ominąłem. Eee, znalazłem eee, punkt, jak ominąć wyłączanie A B S-u, jak zgasić motor, a nie wyłączyć A B S-u. To znaczy nie włączyć z powrotem. Eee, jedyne rozwiązanie to rozłożyć nóżkę na biegu i dać stopce bocznej czujnikowi wyłączyć silnik. I wtedy to omija. No i tak naprawdę tyle, słuchajcie. Więcej zarzutów wobec tego motocykla nie mam. E, uważam, że jest e, wart siebie i jest wart swoich pieniędzy.
Kosztuje to sześćdziesiąt tysięcy pięćset. Czasami się czepiacie, że nie mówię, ile kosztują motorki. No to sprawdziłem. sześćdziesiąt tysięcy pięćset. I to jest niemało. Ale z drugiej strony jest to bardzo niedużo więcej od Tenery standardowej czy wersji Extreme. I szczerze powiedziawszy, ja tak rozkminiałem na początku tego roku, co Yamaha ma z tyłu głowy, robiąc, robiąc to jak trochę takie, wiecie, śledziki na milion sposobów na Wigilię, nie? Że nagle z jednego motocykla mamy dwanaście różnych dań. I one tak naprawdę się niewiele od siebie różnią i cenowo, i tak dalej. I moim zdaniem, jeśli ma być z Wami szczery, to uważam, że to jest ta Tenera, którą powinniście kupować. Po pierwsze, mamy oldschoolowe, przepiękne, zobaczcie, to jest różowe w ogóle, nie? E, Przepiękne na, e, malowanie, które nawiązuje do sukcesów Tenere pod tyłkiem Petera Hansela w latach dziewięćdziesiątych. To jest takie krzyczy dziewięćdziesiąte, nie? Mamy różne te takie fajne bajery, które naprawdę sprawiają, że na ten motocykl patrzy się z satysfakcją, patrzy się z przyjemnością. On jest po prostu cholernie ładnym sprzętem. Mamy tą fantastyczną wieżę w stylu rally z tymi przezroczystymi owiewkami, które uwielbiam. Mamy naprawdę cudowne zawieszenie. Mamy silnik, który chce jeździć w terenie, spoko. W pakiecie dostajecie cudownego Akrapowicza, który dodaje tutaj jeszcze charakteru. Dostajecie płytę pod silnik. I naprawdę, naprawdę uważam, że to jest ta wersja motocykla, która powinna lądować w waszych garażach. Jest z jakiegoś powodu po prostu lepsza od podstawy. I Tenere World Rally jeździło mi się naprawdę fajnie, naprawdę dobrze i powiem Wam więcej. Niech wyznacznikiem tego, jak fajnie de facto jeździło mi się tym motorkiem, będzie fakt, że nie powiedziałem ani słowa na temat tych moich bardzo nieulubionych gum, które tu są, bo oczywiście wyjeżdża na Pirelkach, Skorpionach Rally S T R i w terenie one tak działają bardzo średnio. A ten motocykl nadrabia. I, e, i to jest chyba jego największa siła, że on jest w stanie pokonać shitową oponę, on jest w stanie przejechać błoto, jest w stanie przejechać piach, jest, sta-, jest w stanie skakać hopy i zabrać Was na drugi koniec świata. A jak pojedziecie oszczędnie, to zrobicie cztery stówy ponad na jednym tankowaniu. I ma dwa baki, dwa wlewy jak u mnie w Bigu. No, a to jest taki mały detal, który mi osobiście się mega podoba. E, dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o Tenere, co sądzicie o wersji World Raid i World Rally. Czy uważacie, że Yamaha idzie w dobrą stronę, że ten motocykl dalej jest taki spartański, nazwijmy to ładnie? Czy uważacie, że Yamaha powinna zrobić update? A może czekacie na nową Super Tenere i czy powinna być na silniku z M T zero dziewięć na trzech garach? Ja osobiście uważam, że nie. Komentarze są wasze, pamiętajcie, żeby subskrybować ten kanał, zajrzeć na tylko dwa koła kropka p l, gdzie razem z Kamilem działamy i dajemy Wam tyle motorkowego kontentu, ile tylko się da.
A ja jutro ją oddaję i zobaczymy, czym będziemy jeździć dalej. Trzymajcie się.